And I think to myself, what a wonderful world.
Hejka, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony LilianneSolis, a na waszych ekranach gra Genshin Impact Yoimiya na statule Furiny, no, Focalors. No i co? W tym odcineczku lecimy dalej z tłumaczeniem eventu Roses and Muskets i kontynuujemy akt pierwszy, część pierwszą, part pierwszy, no, pierwszy quest i lecimy spotkać się z Furiną w jej mieszkaniu. Jesteśmy! To tutaj mieszka Furina.
Okay, I'll go knock on the door.
Dobra, idę zapukać do drzwi. Puk, puk. O, idę, idę. Poważnie, kto puka przed popołudniową herbatką? Ha? A kim jesteś?
Who are you?
<clears throat> Lady Furina, please allow me to introduce myself.
<clears throat> Lady Furino, proszę pozwolić, że się przedstawię. Jestem Xavier, reżyser filmowy.
I am Xavier, a film director.
Hello.
O, witam. O, czy to Aether i Paimon, których widzę za tobą?
Is that the Traveler and Paimon I see behind you? And who's this?
A ta ostatnia osoba to...
I'm Chiori.
Jestem Chiori.
Ah, the one from Chioriya Boutique.
A, ta z butiku Chioriya. Hej, hej.
Hello, hello. So, what are you all doing here?
Więc co was tu wszystkich sprowadza?
Do you need something?
Potrzebujecie czegoś?
Just get up, Furina.
Właśnie wstałaś, Furina?
It's already past noon, you know.
Już jest po południu, wiesz? Ech, Paimon, postaraj się być trochę bardziej uprzejma, co?
Huh?
Co?
Oh, Paimon means the weather is so nice in the afternoon and the sun is so warm, just like how you make it Sleeping in late is a really smart idea.
A, Paimon chciała powiedzieć, że po południu jest tak ładna pogoda, a słońce tak ciepłe, że czujemy się przy tobie radosni. Spanie do późna to naprawdę dobry pomysł.
No. I was just up late last night reading some novels.
Nie, wczoraj wieczorem nie spałam i czytałam jakieś powieści.
What does sleeping in have to do with the weather?
Co ma to wspólnego spanie z pogodą?
<clears throat> This is a small gift we've prepared for you, Lady Furina.
<clears throat> To mały prezent, który dla ciebie przygotowaliśmy, Lady Furino.
We hope you like it.
Mamy nadzieję, że ci się spodoba.
No need to be so formal.
Nie musisz być taki formalny, jestem teraz zwyczajną osobą, jak wszyscy inni.
I'm just a regular person like everyone else now.
O!
Oh, is this Fontinalia mousse?
Czy to jest mus Fontinalia? To jeden z moich ulubionych!
<laughs>
To świetnie.
Great! <laughs> So, actually, there's something we need your help with.
Więc właściwie jest coś, w czym potrzebujemy twojej pomocy.
Given your renowned passion and understanding of drama, I would like to ask that you serve as the director of our film crew.
Biorąc pod uwagę twoją pasję i zrozumienie dramatu, chciałbym cię poprosić o pełnienie funkcji reżysera naszej ekipy filmowej.
Oh, but didn't you just say that you're a director?
Co? Ale czy nie powiedziałeś właśnie, że sam jesteś reżyserem?
Yes, but for this particular project, I'm mainly working as a producer.
Tak, ale w przypadku tego konkretnego projektu pracuję głównie jako producent. Poza tym jestem pewien, że twoje pojęcie o sztukach performatywnych znacznie przewyższa moje, Lady Furino.
Besides, I'm sure that your understanding of the performance.
Are the Traveler and Paimon also part of the film crew?
Czy Aether i Paimon również są częścią tej ekipy filmowej?
Yep, you sure are.
Tak, z pewnością tak.
Paimon's the wiper loader and he's the camera operator.
Paimon robi za klapsa, a on jest operatorem kamery.
Camera operator?
Operatorem kamery?
That can be a pretty technical job, and it directly affects the final quality of the film.
Może to być dość techniczna praca, która ma bezpośredni wpływ na ostateczną jakość filmu. Czy naprawdę jesteś na to gotowy?
Are you really up to it?
Mam doświadczenie. Mogę ci pokazać, co zechcesz.
No, I'm not questioning your abilities.
Nie, nie kwestionuję twoich umiejętności.
It's just that I've never really seen you use a camera.
Chodzi o to, że nigdy wcześniej nie widziałam, żebyś używał kamery.
Maybe you can come up with a test for the Traveler and see for yourself.
Może wymyślisz test dla naszego Aethera i przekonasz się sama.
If he
Jeśli on może cię zadowolić swoimi umiejętnościami kamerowania, to nie będziesz miała się czym martwić.
What do you say?
No i może dołączysz do naszego zespołu? Co na to powiesz?
You sure are getting better at rolling with the situation, Paimon.
Z pewnością coraz lepiej radzisz sobie z tą sytuacją, Paimon.
I do wish to see how skilled the Traveler really is with a camera.
Chciałabym zobaczyć, jak naprawdę Iter potrafi posługiwać się kamerą. No dobra, a co powiesz na to?
How about this? We'll work with what we have.
Będziemy pracować z tym, co mamy.
I'll give you some scenarios and see if your work is up to my standards.
Podam ci kilka scenariuszy i zobaczę, czy twoja praca odpowiada moim standardom. Pewnie, nie ma problemu. Cokolwiek powiesz, reżyserko Furino.
Very good. It's essential for the camera operator to understand the director's vision.
Bardzo dobrze. Dla operatora kamery istotne jest zrozumienie wizji reżysera.
I'll make my decision after seeing your work.
Decyzję podejmę po obejrzeniu twojej pracy.
Are you ready?
Jesteście gotowi?
I have high standards, you know.
Mam wysokie wymagania, <laughs> wiecie? Oczywiście, że jestem gotowy.
Okay, grab the camera and I'll give you a scenario.
Okej, chwyć kamerę, a ja przedstawię ci scenariusz. Ej, serio coś tutaj mamy. Dobra, lecimy. Ale nie wiem z czym. Ło! Tu się coś robi. Ja! Ale co? Dobra, nieważne, nieistotne, coś tam poukładać, coś tam... Na, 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 na. Warsztat Beaumont, mieszczący się na dziedzińcu Fontaine, to warsztat zbrojeniowy, w którym wykorzystuje się maszynę do kucia. Maszyna ta potrafi precyzyjnie kontrolować siłę i temperaturę, dzięki czemu idealnie nadaje się do wykonywania wyczerpujących i czasochłonnych prac. Dzięki tej maszynie właścicielka warsztatu Beaumont, Estelle, może wygodnie cieszyć się każdym dniem w pracy. Ale nie martw się, broń produkowana przez warsztat Beaumont charakteryzuje się wyjątkową jakością, wyjątkowym kunsztem i ostrym ostrzem. Jeśli szukasz broni, nie szukaj dalej, tylko idź do Beaumont.
Oh, it appears that you have more skill than I thought.
O, wygląda na to, że masz większe umiejętności niż myślałam.
All the shots had a great composition, and I could really feel the connection to the characters and their lines.
Wszystkie ujęcia miały świetną kompozycję i naprawdę czułam więź z postaciami i ich kwestiami. Więc jaki jest werdykt?
Yeah! Does that mean you agree to be our director, Furina?
Tak! Czy to oznacza, że zgadzasz się być naszą reżyserką, Furina?
<laughs> Did you think I would agree just like that?
Ha! Myślałeś, że zgodziłabym się od tak? Wiesz, po naszym występie Małym Oceanidzie znów zaczęłam wyrabiać sobie markę.
After our performance of The Little Oceanid, I've begun to make a name for myself. In fact, I've already had several troupes approach me for the Fontinalia Film Festival.
Właściwie to już kilka zespołów zgłosiło się do mnie na festiwal filmowy Fontinalia. Niestety wszystkie scenariusze były dość nudne i nie wzbudziły mojego zainteresowania.
Unfortunately, the scripts were all pretty boring and didn't pique my interest. If others were to find out I agreed to work with you so easily, then, well...
Jeśli inni dowiedzą się, że tak łatwo zgodziłam się na współpracę z tobą, to...
Hey, but didn't we have a deal?
Hej, ale czy nie mieliśmy umowy?
What else do we need to do to convince you, Furina?
Co jeszcze musimy zrobić, żeby cię przekonać, Furina? A co z płacą?
Well, what about the pay?
Huh?
Co?
You know, how much you're willing to pay me to be the director?
Wiesz, ile jesteś skłonny mi zapłacić za bycie tym reżyserem?
The pay is also an important factor for me to consider, you know.
Wiesz, wynagrodzenie jest dla mnie również ważnym czynnikiem do rozważenia.
Well, I can offer you this much?
No cóż, mogę ci zaoferować tyle?
What?
Co?
That's all?
Tylko tyle?
If Neuvillette were to hear of this, he could charge you with underpaying your labor.
Gdyby Neuvillette dowiedział się o tym, mógłby cię oskarżyć o niedopłacenie twojej pracy. Przykro mi, ale nasza załoga jest obecnie w trudnej sytuacji finansowej.
I see.
Rozumiem.
Well, even though it's highly unlikely now that I'll join your crew, there's still something I'd like to ask.
Cóż, chociaż jest teraz bardzo mało prawdopodobne, że dołączę do waszej ekipy, wciąż jest coś, o co chciałabym zapytać.
Exactly what film are you planning to make?
I jaki dokładnie film planujesz nakręcić?
Oh, our script is an adaptation of The Two Musketeers.
Nasz scenariusz jest adaptacją Dwóch Muszkieterów.
Huh?
Co?
Wait, you mean the suspense thriller novel that was a #1 bestseller?
Masz na myśli thriller trzymujący w napięciu, który był bestsellerem numer 1?
Oh, so Furina's read it too.
O, więc Furina też to przeczytała.
Of course I read it.
Och, oczywiście, że to przeczytałam.
I've always had a keen interest in artistic works that strike a chord.
Zawsze interesowałam się dziełami artystycznymi, które trafiały do odbiorców.
I see. It all makes sense now.
Rozumiem. Teraz wszystko ma sens.
You must have used most of the budget to pay for the copyright.
Musiałeś wykorzystać większość budżetu na opłacenie praw autorskich.
The novel's author transferred the copyright to me practically for free once he heard that I wanted to make a film adaptation of the story.
Niezupełnie. Autor powieści przekazał mi prawa autorskie praktycznie za darmo, gdy tylko dowiedział się, że chcę zrobić ekranizację tej historii.
The lack of budget is due to another issue.
Brak budżetu wynika z innego powodu.
He probably just wants to get his name out there.
Prawdopodobnie chce tylko, żeby jego nazwisko było widoczne, więc Mora nie jest dla niego najważniejsza.
So, Mora isn't the most important thing to him. It reminds me of a delivery courier who wears one of my designs while traveling all across Teyvat.
Przypomina mi kuriera, który podróżuje po całym Teyvat, nosi jeden z moich projektów. Nie zapłaciłabym jej też dużo za ten strój.
I didn't charge her much for the outfit either.
To tylko ekspozycja, jaką zapewnia mojej marce, ale jest tego warta.
The exposure she provides for my brand is well worth it.
Więc czy jesteś wielkim fanem tej historii, Furina?
Oh,
Cóż, jest w porządku.
it's all right.
Tempo powieści jest dobre, ale relacje między postaciami mogłyby wymagać trochę pracy.
The pacing of the story is good, but the character relationships could use some work.
Kiedy czytałam ją wcześniej, zawsze miałam wrażenie, że pewne rzeczy pozostawiono w raczej niezadowalającym tonie.
When I was reading it before, I always felt like some things were left on a rather unsatisfactory.
Mam wysokie wymagania, rozumiecie?
Ahem!
<clears throat> Panie Xavier, jeśli hipotetycznie rzecz biorąc zgodzę się zostać reżyserem, ile miałabym swobody w zakresie rewizji scenariusza i twórczej interpretacji?
Mr. Xavier, if, hypothetically speaking, I agree to be the director, how much freedom would I have in terms of script revisions?
Oh, as much freedom as you would need.
Och, tyle wolności, ile potrzebujesz. Nie odważyłbym się wątpić w gusta największej gwiazdy Fontaine.
I wouldn't dare doubt the taste.
Good.
A, dobrze.
Then I'm free to alter the script as I see fit.
W takim razie mogę zmienić scenariusz według własnego uznania? Absolutnie.
Absolutely no problem.
Nie ma problemu. Liczymy na ciebie, reżyserko Furino. Teraz masz szansę nakręcić film, który pokochasz. W porządku.
All right.
Wygląda na to, że wasza załoga naprawdę nie może nic zdziałać bez mojej opieki i wskazówek.
It seems like your crew really can't go on without my...
So, you agree?
Więc zgadzasz się?
Yes, I agree.
Tak, zgadzam się.
Although the pay is well below what someone of my caliber deserves.
Chociaż płaca jest znacznie niższa od tego, na co zasługuje ktoś mojego kalibru.
A great script calls for a great director.
Świetny scenariusz wymaga świetnego reżysera.
I mustn't let a perfectly good story be ruined due to lack of funds.
Nie mogę pozwolić, aby całkiem dobra historia została zniszczona z powodu braku funduszy.
If you had fine cheese and bread, you wouldn't just let it sit on the counter and get moldy just because you lack an oven.
Jeśli masz dobry ser i chleb, nie pozwoliłbyś, żeby po prostu leżały na blacie i spleśniały, tylko dlatego, że nie masz piekarnika, prawda?
Dziękuję, Furino. O, Hydro Archonko! Chyba nie śpię, prawda? Niech ktoś mnie uszczypnie.
There's no
Nie ma już Hydro Archona, wiesz? I wciąż jest trochę za wcześnie na świętowanie.
And it's still a little early to celebrate. There's a lot that goes into shooting Although the trickiest task of finalizing the script and casting actors have already been taken care of, we'll still need to reserve filming locations.
Nakręcenie filmu składa się z wielu rzeczy. Chociaż najtrudniejsze zadania związane z sfinalizowaniem scenariusza i obsadzeniem aktorów zostały już załatwione, nadal musimy zarezerwować miejsca do nakręcenia zdjęć, nie mówiąc już o przygotowaniu oświetlenia i rekwizytów.
Not to say set up lighting. By the way, since we'll be filming the two Musketeers, we'll need to find an actual choreographer.
A tak przy okazji, ponieważ będziemy kręcić dwóch muszkieterów, będziemy musieli znaleźć choreografa akcji. Najlepiej profesjonalisty, który ma rzeczywiste doświadczenie z muszkieterami.
Ideally, a professional who has actual experience with muskets.
Yes, I've thought about this as well.
Tak, też o tym myślałam. Miałam nadzieję, że znasz kogoś, kto poradzi sobie z tą pracą.
I was hoping that you might know someone who could handle the job.
Me?
Ja? Gdyby to było wcześniej, mogłabym po prostu zapytać Clorinde.
If this was before, I could have simply asked Clorinde.
Ale minęło już trochę czasu, odkąd ostatni raz z nią rozmawiałam.
But it's already...
Navia potrafi także posługiwać się bronią palną, ale niestety jej styl znacznie różni się od stylu bohaterów powieści.
Navia can also use firearms, but unfortunately, her style is quite different from that of the characters.
Czy możemy zapytać specjalny patrol bezpieczeństwa i nadzoru?
Could we ask the Special Security and Surveillance Patrol?
Oh, you mean the Special Patrol's Musketeers?
O, masz na myśli muszkieterów patrolu specjalnego?
Yes, that's right.
Tak, zgadza się. Na co dzień pracują z muszkieterami.
They work with muskets every day.
Nie znam nikogo bardziej wykwalifikowanego od nich.
I can't think of anyone more qualified than them.
Oni będą podlegać jurysdykcji Neuvilletta.
They would be under Neuvillette's jurisdiction.
Niestety ja nie mam z nimi już żadnego kontaktu.
Unfortunately, I don't. So, in the end, we still have to start by talking to Neuvillette.
Więc w końcu nadal musimy zacząć od rozmowy z Neuvilletem.
No need to get into all that trouble.
Nie ma potrzeby zawracać sobie tę głowy. Znam ich kapitana, Chevreuse.
I know the Captain Chevreuse. Oh, you do?
O, naprawdę?
Wait, Chiori, how do you know the captain of the Special Patrol's Musketeers?
Czekaj, Chiori, skąd znasz kapitana muszkieterów patrolu specjalnego?
No particular reason.
Bez konkretnego powodu.
Running a business means dealing with some trouble from time to time, and she's helped me out on a few occasions.
Prowadzenie firmy wiąże się z koniecznością radzenia sobie z pewnymi problemami od czasu do czasu, a ona pomogła mi w kilku przypadkach.
In return, I've helped her handle a few situations in which the Special Patrol didn't get involved directly.
W zamian pomogła mi poradzić sobie w kilku sytuacjach, w które patrol specjalny nie mógł bezpośrednio się zaangażować.
So we've gotten to know each other over time.
Tak więc z czasem się poznaliśmy. A więc mówisz, że były chwile, kiedy patrol specjalny potrzebował projektanta mody, żeby poradził sobie z daną sytuacją?
Your work is becoming more and more mysterious.
Twoje prace stają się coraz bardziej tajemnicze. Najlepiej byłoby, gdyby tak zostało.
Anyway, enough about that. What do you all think about asking the captain to be our musket action choreographer?
Zresztą, dość o tym. Co myślicie o poproszeniu kapitana, aby została naszym choreografem akcji muszkieterowej?
Sounds professional enough.
Brzmi wystarczająco profesjonalnie.
She is a captain, after all.
W końcu jest kapitanem. Nie mam żadnych zastrzeżeń.
I have no...
But I imagine the Special Security and Surveillance Patrol must be busy with their duties.
Ale sądzę, że specjalny patrol bezpieczeństwa i nadzoru musi być zajęty swoimi obowiązkami.
Do you think she'd really have time to help shooting a film?
Myślisz, że naprawdę miałby czas, żeby pomóc przy kręceniu filmu?
And then there's the issue of pay.
No i pozostaje kwestia wynagrodzenia.
Well, it just so happens that she's also not the kind of person that's just out
Cóż, tak się składa, że ona też nie jest osobą, która zaraz poluje na morę. Jeśli chodzi o to, czy ma czas, najpierw będę musiała iść i ją zapytać.
As for whether she has time,
W takim razie zostawię to tobie.
Then I'll leave that to you. Macaroni's on sale today, so I got to You can just tell me how things went when we discuss tomorrow's plan later.
Makaron jest dzisiaj w promocji, więc muszę lecieć. Możesz mi po prostu powiedzieć, jak poszło, kiedy później omówimy plan na jutro.
No problem.
Nie ma problemu.
Furina joining is like a big boost to our team.
Jej! Dołączenie Furiny to duże wzmocnienie naszego zespołu.
Of course.
No, oczywiście wystarczy poczekać do dnia naszej premiery.
Just wait until the day of our premiere.
Będziesz świadkiem prawdziwej mocy mojego imienia na tych ziemiach.
You'll witness the true power of my name in these lands.
Będziesz bardzo zadowolony, że zgodziłam się pomóc.
<laughs> You'll be so glad I agreed to help. I can guarantee that even the standing tickets will be sold out.
Gwarantuję, że nasze bilety na miejsca zostaną wyprzedane.
Be sure to ask some people I know, see if they'd be willing to act as extras.
Na pewno zapytam kilka znanych mi osób, czy zechcą wystąpić w roli artystów. Wygląda na to, że w końcu czujesz się bardziej komfortowo ze swoją reputacją.
I didn't ask for the pep-related commentary, Paimon.
Nie prosiłam o komentarz, klapsie Paimon. Nie mogę się doczekać premiery naszego filmu.
Then let's get going.
W takim razie chodźmy.
I happen to know where Chevreuse is today.
Tak się składa, że wiem, gdzie jest dzisiaj Chevreuse.
By the way, I'm curious.
Swoją drogą, jestem trochę ciekawa.
If my pay is so low, then what about our two lead actors?
Jeśli moja pensja jest tak niska, co z naszymi dwoma głównymi aktorami? Czy nie przyjechali tutaj aż z Inazumy?
Didn't they travel here all the way from Ina?
Actually, they told us that they see the trip as part of a cultural exchange, so they didn't ask for any pay.
Właściwie powiedzieli nam, że postrzegają tę podróż jako część wymiany kulturalnej, więc nie prosili o żadne wynagrodzenie.
What?
Co? Czy więc każda osoba w Teyvat, która nie chce, aby zbierano tutaj pieniądze na nakręcenie tego filmu?
So is every person in Teyvat who doesn't want people gathered here to shoot this film?
Nie mów mi, że Chiori też nie zarabia.
Don't tell me Chiori isn't being... I already knew Xavier from before.
Znałam Xaviera już wcześniej i zgodził się także zapewnić mojej marce dobrą ekspozycję.
And he's also agreed to give my brand some good exposure. The gods have really smiled upon you, Xavier.
Wygląda na to, że bogowie naprawdę się do mnie uśmiechnęli.
And that certainly doesn't include me, mind you.
Xavier, i to na pewno nie obejmuje mnie. Pamiętaj. Dobrze, o, a co ty tu? Na co ty Ojej, to jest jakiś tomik, biorę.
Besides the macaroni, I should also pick up some tomato sauce.
Oprócz makaronu powinnam także kupić trochę sosu pomidorowego. Ta co promo... A bo ty zamiast książek to ty tu kurde gazetkę z Biedronki czytasz? Dobra, idź sobie kupić Myślałam, że to wyrasta spod ziemi. Idź kupić Furina makaron i sos, a my lecimy dalej do Chevreuse.
All right.
Dobra, to jest to miejsce. Ale gdzie jest kapitan? Prawie nikogo tutaj nie ma.
Here.
Ona jest tam, z tą przepaską na oku czytającą przed kioskiem.
The one with an eye patch reading in front of the newsstand. Oh, her!
O, to ona!
Tell there was something
Paimon widziała, że jest w niej coś innego. Ona wydaje się trochę przerażająca.
intimidating. Please wait here for a moment.
Proszę, poczekaj tutaj chwilkę.
I'll go fetch her.
Pójdę po nią. Ona teraz pracuje, więc możesz nie chcieć wchodzić jej w drogę.
She's working now, so you might not want to get in her way. Working?
Pracuje?
But isn't she just standing there and reading a novel?
Ale czy ona nie stoi tam i nie czyta wiadomości?
Just trust me.
Po prostu mi zaufaj.
Oh, all right.
O, okej, zobaczymy, co wtedy się stanie.
Let's see what happens then. Chiori sure is a mysterious person.
Chiori z pewnością jest tajemniczą osobą.
She claims just to be a fashion designer, but she knows all these powerful people.
Twierdzi, że jest projektantką mody, ale zna tych wszystkich wpływowych ludzi.
The court of Fontaine isn't particularly tolerant of visitors from overseas, so it isn't easy for a foreigner to promote their brand here, even more so in the competitive world of fashion.
Dwór Fontaine nie jest szczególnie tolerancyjny wobec gości z zagranicy, więc obcokrajowcowi nie jest tak łatwo promować tutaj swoją markę. Tym bardziej w konkurencyjnym świecie mody.
Even a local like me just trying to make a film has to face all kinds of challenges.
Nawet miejscowy, taki jak ja, próbujący nakręcić film, musi stawić czoła wszelkiego rodzaju wyzwaniom.
So I can only imagine what Chiori has been through to get where she is today.
Więc mogę sobie tylko wyobrażać, przez co przeszła Chiori, aby znaleźć się tutaj, gdzie jest teraz.
I'm sure that having more connections has definitely worked in her favor.
Jestem pewien, że posiadanie większej liczby kontaktów zdecydowanie działało na jej korzyść. Czytasz w pracy?
Reading on the job? Detective not.
Powieść detektywistyczną.
One main character?
Jeden główny bohater?
No. Multiple.
Nie, kilku.
Branching storylines.
Rozgałęziające się wątki.
I see.
Rozumiem.
How's the plot coming along?
I jak idzie fabuła?
One of the main characters is about to make a choice that will affect the rest of his life.
Jeden z głównych bohaterów staje przed wyborem, który będzie miał wpływ na resztę jego życia.
I'd wager he's going to make the wrong choice.
Założę się, że dokona złego wyboru.
Any way to speed things up?
Można co przyspieszyć? Jest coś, w czym potrzebuję twojej pomocy.
There's something I need your help with. You know that doesn't depend on me.
Wiesz, że to nie zależy ode mnie.
It all comes down to what the character chooses.
Wszystko zależy od tego, co wybierze postać.
Which is exactly why I'm here to help.
Właśnie dlatego tutaj jestem, żeby pomóc. Jakiś stary wąsacz coś tu knuje.
<sighs>
A, stary wąsacz pewnie jest jakimś dealerem.
All right.
W porządku.
It appears he made the wrong choice in the end.
Wygląda na to, że ostatecznie dokonał złego wyboru.
Halt!
Stój! Ha?
What's going on?
Co się dzieje?
Hand over whatever you're holding.
Oddaj wszystko, co teraz trzymasz.
Oh, it's just a book.
O, to tylko książka.
I didn't buy anything else.
Nie kupiłam nic innego. <laughs> Wąsaty jak pokiwał. To książka.
Then I'm sure you wouldn't mind letting me have a look.
W takim razie jestem pewna, że nie miałbyś nic przeciwko temu, żebym rzuciła okiem. Przepraszam, funkcjonariuszu.
Excuse me, officer.
Nie mam nic przeciwko, żebyś tu stała i nic nie kupowała, ale wolałbym, żebyś nie przeszkadzała moim klientom.
I don't mind you standing around here, not purchasing anything, but I'd prefer if you didn't disturb my customers.
To złe dla biznesu, wiesz?
It's bad for...
Don't give me that act.
Nie rób mi tego. Ty też nie będziesz mógł się tak łatwo stąd wydostać.
You won't be able to get off so easily either. I am Chevreuse, captain of Fontaine's Special Security and Surveillance Patrol.
Jestem Chevreuse i kapitan specjalnego patrolu ochrony i nadzoru Fontaine.
I will say this one last time.
Powiem to ostatni raz. Natychmiast oddaj to, co trzymasz.
Hand over whatever before you do anything unwise, let me remind you that I'll have you on the ground before you can even think about making a run.
I zanim zrobisz coś nierozsądnego, przypomnę ci, że powalę cię na ziemię, zanim w ogóle pomyślisz o ucieczce. A, dobra, dobra, dam ci to.
Okay, I'll give it to you. But please let me say something first.
Ale pozwól, najpierw coś ci powiem. Jeśli w tej książce jest jakaś kontrabanda, to sklepikarz ją wrzucił.
If there's any contraband in that book, then the shopkeeper here is the one who slipped it in.
Nie mam z tym nic wspólnego.
I don't Why you trying to leave me on the hook, huh?
Dlaczego ty próbujesz mnie zostawić w spokoju, co?
You're the one who said you wanted it.
To ty powiedziałeś, że tego chcesz.
Save it for the interrogation room.
Zachowaj zimną krew na przesłuchania. Zabierz ich, Letelier.
Take them away, Letellier.
Co tutaj się dzieje? W jednej chwili czytasz książkę, a w drugiej aresztujesz ludzi. Kim oni są?
And who are...
A, czy to nie ty jesteś podróżnikiem, o którym ostatnio było tak głośno w gazetach?
Oh! Aren't you the traveler who's been all over the papers recently? Chiori, I'm assuming what you wanted to ask me about has to do with them, right?
Chiori, zakładam, że to, o co chciałaś mnie zapytać, ma związek z nim, prawda? A, w takim razie może opowiem ci, co się dzieje.
Maybe I can let you in on what's happening then. Now that Vacher has been brought to justice, no new shipments of synth will be made and distributed to sellers.
Teraz, gdy Vacher stanął przed sądem, żadne nowe dostawy Synth nie będą realizowane i dystrybuowane wśród sprzedawców.
The Fontaine guards have been busy collecting the remaining synth still circulating on the market.
Strażnicy Fontaine byli zajęci zbieraniem pozostałych Synth wciąż krążącym na rynku.
Thanks to a tip from our reliable source here, this should be the very last batch.
Dzięki wskazówce z naszego wiarygodnego źródła powinna to być ostatnia partia. A, więc udawałaś, że czytasz książkę, żeby złapać złoczyńców.
Oh, Paimon almost forgot to introduce herself.
A! Paimon prawie zapomniała się przedstawić.
Paimon is Paimon, and this is the Traveler and Xavi.
Paimon to Paimon, a to jest Iter i Xavier.
Hey, you probably already heard me introduce myself, so I won't bother repeating it.
Hej, ja jestem Chevreuse. Pewnie już słyszeliście, jak się przedstawiam, więc nie będę się powtarzać. Dlaczego po prostu ich nie aresztowałaś od razu?
Yeah, why didn't you make a move as soon as you had the chance?
Tak, dlaczego nie wykonałaś ruchu, gdy miałaś okazję? Martwiłaś się, że moje informacje nie są dokładne?
Were you worried that my intel... No, I wanted to see if the shopkeeper would turn himself in first.
Nie, chciałam zobaczyć, czy sklepikarz najpierw się zgłosi.
Do was come up to me and say that he didn't know where the synth had come from.
Wystarczy, że przyszedł do mnie i potwierdził, że nie wie, skąd się wziął Synth.
If he did that, then I wouldn't have had to press charges on him.
Gdyby tak zrobił, nie musiałabym wnosić przeciwko niemu zarzutów.
He had the whole day to turn the synth over to Chevreuse.
Miał cały dzień na przekazanie Synth Chevreuse.
But instead, the moment I came up and blocked Chevrese's line of sight, he took the opportunity to sell.
Ale zamiast tego w chwili, gdy podeszłam i zasłoniłam Chevreuse z pola widzenia, skorzystał z okazji i go sprzedał.
Yep, he made the wrong choice, even though the right choice was right there in front of him.
Tak, dokonał złego wyboru, chociaż właściwy wybór miał tuż przed sobą.
But you knew they wouldn't make the right.
Wiedziałaś, że nie dokona właściwego wyboru.
Yeah, I knew. I was just hoping I'd be wrong for once.
Ta, wiedziałam. Miałam tylko nadzieję, że choć raz się mylę.
<laughs>
Paimon nie kontaktuje, co się dzieje.
Enough about that, though.
Ale dość o tym.
What did you want to ask me about?
O co chciałaś mnie zapytać?
Oh, you see,
A, widzisz, bo jest taka sprawa.
The Two Musketeers.
Dwaj muszkieterowie.
You certainly have a good eye for a story.
Z pewnością masz dobre oko do historii.
So what do you need me to do?
Więc co mam zrobić?
Just be the action choreographer for the actors?
Być po prostu choreografem akcji dla aktorów?
Yes, that's right. I want to make sure we get all the details right.
Tak, zgadza się. Chcę mieć pewność, że wszystkie szczegóły są dobrze odtworzone.
I want the actors' posture and understanding of firearms to be as realistic as possible.
Chcę, aby postawa aktorów i zrozumienie broni palnej były jak najbardziej realistyczne.
However, I'm afraid this work will require a bit of your time, since you'll have to be present whenever we're filming.
Jednakże obawiam się, że ta praca będzie wymagała od ciebie sporo czasu, ponieważ będziesz musiała być obecna za każdym razem, gdy kręcimy.
Also, as for the pay.
A co do wynagrodzenia...
No need to say any more.
Nie trzeba mi nic więcej mówić.
I'll join.
Dołączę. Co? A tak od razu?
Really? You're willing to help us with our humble film project?
Naprawdę? Chcesz nam pomóc w naszym skromnym projekcie filmowym?
Sure, it's no big deal.
Jasne, to nic wielkiego.
As I said, we've wrapped up our investigation here, so I don't have any other tasks on my plate for.
Jak mówiłam, zakończyliśmy to dochodzenie, więc na razie nie mam innych zadań na głowie. Poza tym osobiście bardzo lubię tę powieść.
Besides, I personally really like this novel.
Mam nawet edycję kolekcjonerską w domu.
I even have the collector's edition at home.
Historie, w których sprawiedliwość zwycięża zło, nigdy mi się nie nudzą.
Stories where justice prevails over evil never get old for me. Then we've got a deal?
Więc mamy umowę?
I'll see you on set tomorrow.
Tak, do zobaczenia jutro na planie.
Oh my!
O mój Boże, nie mogę w to uwierzyć.
I can hardly believe it! I should tell Lady Furina immediately.
Powinienem natychmiast powiedzieć Lady Furinie.
Oh, and I must tell the prop manager and lighting technician to get everything ready.
Ach, i muszę powiedzieć kierownikowi rekwizytów i technikowi oświetlenia, żeby wszystko przygotowali.
We start filming tomorrow!
I jutro zaczynamy kręcić.
Calm down, Xavier.
Uspokój się, Xavier.
The film is going to take more than just a day to finish.
Ukończenie filmu zajmie więcej niż jeden dzień.
Still, I should also head back now and start preparing the actors' costumes and makeup.
Mimo to powinnam już wrócić i zacząć przygotowywać kostiumy i makijaże dla aktorów.
All right, guess that's it for today then.
Dobra, to chyba na tyle na dziś. Iter, Paimon, proszę zostańcie na chwilę.
Traveler, Paimon, please stay for a moment. I have something to tell you.
Mam wam coś do powiedzenia. W takim razie zabiorę Xaviera z powrotem.
Then I'll take Xavier back. Poor thing. He's so excited that he can't even walk straight anymore.
Biedak jest tak podekscytowany, że nie możesz nawet chodzić prosto. Nie chcę spędzić pierwszego dnia na wyławianiu naszego producenta z fontanny.
<sighs> I don't want to spend our first day fishing our producer out of the fountain.
<laughs> Dobra, do zobaczenia jutro.
Yep, see you tomorrow.
Tak, do zobaczenia. A gdzie ona jest? Boże, jak daleko uciekła.
So what did you want to tell us, Chevreuse?
Co chciałaś nam powiedzieć, Chevreuse?
Have you read The Two Musketeers?
Czy czytaliście Dwóch Muszkieterów? Trochę o tym słyszałem, ale jeszcze nie czytałem.
The story is about a pair of children born into the household of a baron and their struggle to survive together and take revenge for their mother.
Historia opowiada o parze dzieci urodzonych w domu barona i ich walce o wspólne przetrwanie i zemstę za matkę.
They were raised at the baron's estate, where their mother worked as a maid.
Wychowali się w posiadłości barona, gdzie ich matka pracowała jako pokojówka.
The two were illegitimate children that the baron had with the maid, so they were never treated well by anyone.
Były to nieślubne dzieci, które baron miał za służących, więc nikt nigdy nie traktował ich za dobrze.
One day, upon returning home, they found their mother had been murdered and left dead on the floor.
Któregoś dnia po powrocie do domu odkryli, że ich matka została zamordowana i pozostawiona martwa na podłodze.
It was quite evident that the culprits were the other members of the Baron's household, who never had any kind words to say to them.
Było rzeczą oczywistą, że winowajcami byli pozostali domownicy barona, którzy nigdy nie mogli im powiedzieć żadnego miłego słowa.
The Baron was able to exert his influence and keep the whole thing under wraps.
Jednakże baronowi udało się wywrzeć wpływ i utrzymać całą sprawę w tajemnicy.
The mother's death was eventually deemed as a suicide, and there was no chance of bringing her murderers to justice.
Ostatecznie śmierć matki uznano za samobójstwo i nie było szans na pociągnięcie morderców przed wymiar sprawiedliwości.
The two siblings decided to flee and someday avenge their mother.
Rodzeństwo postanowiło uciec i pewnego dnia pomścić matkę.
Many years later, members of the Baron's family suddenly started turning up dead one after the other, all killed by gunshot.
Wiele lat później członkowie rodziny barona nagle zaczęli pojawiać się martwi jeden po drugim. Wszyscy zginęli od postrzału.
A rainbow rose was found on each of the victims' bodies, being the flower that the kid's mother liked best.
Na ciałach każdej ofiary znaleziono tęczową różę, kwiat, który najbardziej lubiła matka tych dzieci.
The Baron believed that the mother's soul had come to take vengeance on him, so he lived in fear each day.
Baron wierzył, że dusza matki przybyła, aby się na nich zemścić, więc każdego dnia żył w strachu.
But it was actually those two siblings who had fled all those years ago.
A tak naprawdę to ta dwójka rodzeństwa uciekała wiele lat temu.
They relied on each other to survive and trained day and night, eventually becoming adept musketeers.
Polegali na sobie nawzajem, aby przetrwać i trenowali dzień i noc i ostatecznie stając się doświadczonymi muszkieterami.
Used all of their abilities to collect evidence and clues before executing their plan and exacting revenge on the Baron.
Wykorzystali wszystkie swoje zdolności, aby zebrać dowody i wskazówki, zanim wykonali swój plan i dokonali zemsty na baronie.
Their actions let the truth behind their mother's death be known to all.
Dzięki ich działaniom wszyscy poznali prawdę o śmierci matki.
That's quite an exhilarating story.
To całkiem ekscytująca historia.
Yep, the Baron got what he deserved for his evil deeds, and justice was able to prevail.
Tak, baron dostał to, na co zasłużył, za swoje złe uczynki sprawiedliwość zwyciężyła.
It was just the kind of story I enjoy.
To był po prostu rodzaj historii, który lubiłam.
Oh, so is that why you were so willing to join our crew, Chevreuse?
O, więc to dlatego tak chętnie dołączyłaś do naszej załogi, Chevreuse?
You could say it was one of the reasons.
Można powiedzieć, że to był jeden z powodów. O?
Oh, you mean there were other reasons too?
Chcesz powiedzieć, że były też inne powody?
I've read the reports about you.
Czytałam raporty o tobie. Niezależnie od tego, czy było to podczas procesów, czy też wtedy, gdy podałeś swoją rękę, aby rozwiązać kryzys naszego narodu, pokazałeś, że masz silne poczucie sprawiedliwości, a także świetny umysł do dedukcji.
Whether it was at the trials or when you lent your hand to resolve our nation's crisis, you've shown that you've got a strong sense of justice, as well as a great mind for deductions.
Czekaj, więc sugerujesz, że jest sprawa, w której mnie potrzebujesz?
Yes, you're as sharp as I expected.
Tak, jesteś tak bystry, jak się spodziewałam.
It seems you've experienced many similar situations before.
Wygląda na to, że doświadczyłeś już wielu podobnych sytuacji. Tak, ciągle nas wykorzystują co chapter.
In a recent murder case involving muskets, the perpetrator's methods appear to be very similar to what is described in the novel.
Niedawno miała miejsce sprawa o morderstwo z użyciem muszkietów. Metody sprawcy wydają się być bardzo podobne do tych opisanych w powieści.
Huh?
Co?
Really?
Naprawdę?
Paimon didn't see anything about that in today's papers.
Ale Paimon nie widziała nic na ten temat w dzisiejszych gazetach.
Released any information to the public because the investigation is currently at a standstill.
Marsz Phantom nie podał jeszcze żadnych informacji do opinii publicznej, ponieważ śledztwo jest obecnie w martwym punkcie.
The murderer is extremely cautious.
Zabójca jest niezwykle ostrożny.
A murder involving firearms?
Morderstwo z użyciem broni palnej.
But not that many people use those in Fontaine, right?
Ale w Fontaine nie tak wielu ludzi używa tej broni, prawda? Czy to może być ktoś z twojego plutonu?
Impossible. We perform a routine inspection of our firearms and ammo reserves every day.
Niemożliwe. Codziennie dokonujemy rutynowej kontroli stanu posiadania broni i amunicji.
If one of the weapons had been fired, it would stick out like a sore thumb.
Gdyby któraś z broni została wystrzelona, wystawałaby jak obolały kciuk.
Besides, I trust the members of my platoon.
Poza tym ufam członkom swojego plutonu.
That's all I can disclose about the case today.
Jednakże, cóż, to wszystko, co mogę dzisiaj ujawnić w tej sprawie.
Huh?
Co?
What do you mean?
Co masz na myśli?
I hope you all can go back and get some shut-eye.
Mam nadzieję, że wszyscy wrócicie i przymkniecie oczy.
You can decide tomorrow whether or not you'd like to join the investigation with me.
Jutro możesz zdecydować, czy chcesz dołączyć do śledztwa razem ze mną. Zdaję sobie sprawę, że to może nie być idealny moment na dokładanie sobie rzeczy, ale im mamy więcej zdolnych ludzi, tym większe są szanse, że sprawiedliwość zwycięży.
I'm aware this might not be the ideal time to add more to your plate, but the more capable people we have, the better the chances that justice will prevail.
Czy ktoś z patrolu specjalnego nie może pomóc ci w tym dochodzeniu?
Carrying out investigations isn't actually supposed to be our responsibility.
Prowadzenie dochodzeń nie powinno wchodzić w zakres naszych obowiązków. Naszym zadaniem jest zatrzymanie sprawców.
Our job is to apprehend the perpetrators. Finding them is really up to the Marechaussee Phantom.
Odnalezienie ich zależy tak naprawdę od Monsieur Phantom.
You could say I'm taking part in the investigation out of personal interest.
Można powiedzieć, że biorę udział w śledztwie w interesie osobistym.
I don't want people to see muskets in a negative way, and also, I'm concerned about the similarity between the crimes and the story.
Nie chcę, żeby ludzie postrzegali muszkieterów w negatywny sposób, a także niepokoi mnie podobieństwo między zbrodniami a tą historią.
You mean they might be connected somehow?
Masz na myśli, mogą być w jakiś sposób powiązane?
I suspect so.
Żeby było jasne, nie jest to żadne zlecenie ani umowa.
Just to make myself clear, this is not an order nor you two have any interest in the case after we finish filming tomorrow and are willing to assist me, then I would be most grateful.
To prośba, nic więcej. Jeśli wy dwoje będziecie zainteresowani tą sprawą po jutrzejszym zakończeniu zdjęć i zechcecie mi pomóc, będę bardzo wdzięczna.
Hmm. What do you think, Traveler?
Co o tym myślisz, Iter? No to byłby niezły dzień, ale pomyślmy o tym jutro.
Yeah, you're right.
Ta, masz rację.
Paimon's getting a little We've really been hustling all day.
Paimon też już jest trochę zmęczona. Naprawdę krzątaliśmy się dzisiaj cały dzień.
You'd better head back and get some rest.
Lepiej wracaj i odpocznij.
It's good to keep a calm mind, especially when you're about to make an important decision.
Dobrze jest zachować spokój ducha, zwłaszcza gdy masz podjąć ważną decyzję. W przeciwnym razie, gdy nadejdzie odpowiedni moment, możesz skończyć jak ten sklepikarz i nawet nie zdawać sobie sprawy, że stoisz przed właściwym wyborem.
Otherwise, when the moment comes, you might end up like that shopkeeper and not even realize that the right choice is right there in front of you.
A, to są akciki. No to akcik pierwszy zakończony. Powiem wam, ciekawie morderstwo, sprawa kryminalna, no i takich eventów ja się spodziewam po Fontaine. Bardzo mi się podoba, jestem zaciekawiona. No i nie nachodziłam się dzisiaj Yoimiyą, ale ja wam dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że to tłumaczenie evenciku wam się podobało. No i do zobaczenia w następnych. Pa, pa!